Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o głównym problemie w hodowli drobiu. Powiem Wam, jaki problem najczęściej się pojawia, no i przede wszystkim jak sobie z tym problemem radzić. Myślę, że większość z Was raczej zdaje sobie sprawę, o jakie problemy chodzi, o czym dzisiaj będziemy rozmawiali, natomiast nie zaszkodzi, żeby trochę o tym przypomnieć, a przede wszystkim, żeby nakreślić Wam mniej więcej problemy, które się dalej z tym wiążą i jaki jest ten jeden główny problem. No oczywiście, słuchajcie, tutaj mówimy o chorobach drobiu. Gdyby nie te choroby drobiu i każdy z nas wiedziałby, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę, bo od tego się zaczyna, no to później nie byłoby tego problemu związanego z tym, że trzeba wydawać pieniądze na leki, nie byłoby problemu z tym, że musimy się, słuchajcie, jakoś nadmiernie bez sensu stresować, denerwować, a nie ma to żadnego powodu. Także ja polecam w pierwszej kolejności, moi drodzy, żebyście w miarę możliwości, jeżeli oczywiście każdy z Was jako tako planuje taką hodowlę założyć, posłuchali uważnie, bo to naprawdę może Wam się przydać. Jeżeli chodzi o problemy w hodowli drobiu, to słuchajcie, wyróżniamy, jeżeli chodzi o te choroby oczywiście, wyróżniamy choroby takie trochę, nazwijmy to, będę mówił bardzo podstawowo, tak żeby każdy zrozumiał, lekkie i ciężkie. Choroby lekkie, objawy chorób lekkich to jest na przykład biegunka, katar, kaszel, jakieś tam delikatne przeziębienie u kur, które zauważymy. Może być nawet delikatny ropień z oczu, jakieś delikatne kulenie, coś takiego tego typu. To jest, słuchajcie, wszystko w miarę do wyleczenia. Można temu przeciwdziałać, nie trzeba stosować żadnych leków. Najczęściej po prostu kurkę się odseparowuje, zapewnia się optymalne warunki, oczywiście temperaturę, oświetlenie. Musi się kura zregenerować parę dni i wraca do hodowli. Odseparowywuje się też również taką kurę z tego względu, żeby nie zarażała innych kur w hodowli. I teraz poza tym, jeżeli mówimy, słuchajcie, o hodowli, to też bardzo istotne jest to, żeby każdy z nas pomyślał o zakupie tych kur, żeby były one zdrowe i młode. Jeżeli to zbagatelizujemy, to po prostu bardzo trudno będzie Wam zachować wszystkie resztę zasad, o których będę mówił w tym odcinku. Kolejna bardzo ważna zasada, o której myślę każdy z nas również powinien pamiętać, to są te objawy cięższe. I tutaj mówimy o braku reakcji na zmysły, mówimy o tym, że kura nie będzie chciała pobierać pokarmu, będą wypadały pióra, będą jakieś mocniejsze biegunki, jakieś inne choroby temu towarzyszące, mykoplazmoza, kolibakterioza i tak dalej, ale nie musicie sobie tym zaprzątać głowy, pamiętajcie o tych objawach podstawowych. Pamiętajcie, że u drobiu, tak jak chyba i wszędzie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Także jeżeli widzicie, że coś złego zaczyna się dziać w hodowli, nie czekamy. Najlepiej taką kurę odseparować, zapewnić jej optymalne warunki. Jeżeli się nie poprawia, procedura jest taka, że podajemy witaminy. Jeżeli się nie poprawia, no to trzeba dzwonić już do weterynarza, bo nic się może nie dać zdziałać. Czasami powiem Wam szczerze i będę trochę brutalny, no ale tak wygląda rzeczywistość, nie warto tych kur leczyć, ponieważ one i tak padną.
Jeżeli widzicie, że kura się nie rusza, nie pobiera pokarmu, ledwo chodzi, najprawdopodobniej nie uda się już jej uratować. Nie ma, słuchajcie, magicznej recepty. Oczywiście jak zadzwonicie do weterynarza, on wam wypisze jakieś leki, bo musi na tym trochę zarobić. To raz. A dwa, no jeżeli przyszliście z problemem, to fajnie by było, albo chciałby jakoś ten problem rozwiązać, a bardzo często ten problem mu się nie uda go rozwiązać i tak będzie w większości przypadków. Także czasami nie ma sensu wydawać kupę pieniędzy, a naprawdę wierzcie mi, że później to już kosztuje dużo. Lepiej poczekać, <coughs> zobaczyć, jak się sytuacja rozwinie, może zainwestować właśnie w nowe stado. Najgorsze, słuchajcie, co może być w hodowli, to nie jest choroba u jednej kury, bo to, co wszystko powiedziałem, najczęściej będzie dotyczyło trzech, czterech, może pięciu sztuk. Natomiast jakieś epidemie, inne problemy, słuchajcie, które mogą się pojawić u drobiu, wirusy, które przyszły do nas z zewnątrz i my nie mieliśmy na to za dużego wpływu, może się okazać, że pół hodowli nam zachoruje. Jeżeli mamy pięć, sześć, siedem kurek, no to jest co innego. Natomiast jeżeli, słuchajcie, mamy parę tysięcy kur, to jest w ogóle problem bardzo duży. I tutaj wiadomo, że wtedy trochę inaczej to wygląda, wchodzą odpowiednie inspekcje, służby, są odpowiednie osoby, które się tym zajmują. Natomiast w takich małych hodowlach musimy sobie radzić sami. I dlatego powiedziałem Wam, co powinniśmy robić. Jeżeli zapewnicie odpowiedni dobrostan dla kur, będziecie wiedzieli, jak wybierać kury, jak karmić kury, że kury potrzebują cały czas wody, będą miały mało stresu, dużo regeneracji, to tak naprawdę jest bardzo mała szansa, że jakiekolwiek większe choroby, słuchajcie, się w hodowli pojawią. Oczywiście może tak być, bo zawsze są słabsze osobniki, są mocniejsze osobniki. Natomiast jeżeli chodzi o samą w sobie hodowlę, tutaj takich problemów się nie stwierdza. Na ponad trzy lata prowadzenia kanału, a mówię o tym dlatego, że od tego czasu mniej więcej zaczęły spływać do mnie pytania, jakieś tam wasze prośby i tak dalej. Mogę powiedzieć, że jeżeli w dziewięćdziesięciu no paru procentach, bo raczej w stu to trudno byłoby to orzec, są to mimo wszystko zwierzęta, jeżeli się będziecie do wszystkiego stosowali, to praktycznie nie ma możliwości, że kury wam tak zachorują, że większość hodowli wam padnie. Tak jak powiedziałem, jakieś tam osobniki poszczególne mogą się trafić, natomiast jeżeli się będziecie do wszystkiego stosować, jest bardzo mała szansa na to, że kury wam na, zachorują na choroby, na które nie ma wyleczenia. Jakieś delikatne przeziębienia mogą się pojawić, a wręcz bardzo często jako hodowcy piszecie do mnie, że wy po prostu tych chorób takiego lekkiego rzędu, nazwijmy, jakiegoś tam delikatnego przeziębienia po prostu nie wyczuwacie. Pamiętajcie, żeby mimo wszystko od czasu do czasu, nawet teraz będzie cieplej, kury może będą mniej chorowały, ale warto jest raz na parę dni wejść do tego kurnika czy na wybieg, zobaczyć, jak te kury się czują, poświęcić te pięć, dziesięć, piętnaście minut, bo potem sobie robić większe problemy nie ma sensu, więc warto przejść, zobaczyć. Wystarczy, słuchajcie, posłuchać trochę, jak one się zachowują, czy one pobierają pokarm, jak chodzą, jak się ruszają, czy reagują na zmysły i to już wystarczy mniej więcej, żeby oszacować, nawet jako osoba, która dopiero zaczyna swoją hodowlę, Co się z tymi kurkami dzieje. Dużo ludzi to bagatelizuje, zapomina o tych objawach podstawowych, potem one się robią jakieś zaawansowane, no i mamy różne temu towarzyszące problemy. Właśnie żeby temu unik- tego uniknąć, powinniśmy w pierwszej kolejności zastanowić się nad tym, co możemy zrobić. No i tutaj, tak jak już powiedziałem, odseparowujemy taką kurkę, zapewniamy jej optymalne warunki, no i działamy, robimy to, co należy zrobić, żeby ją w miarę możliwości ratować. Najczęstszą chorobą, która miała, już chyba nagrywałem taki odcinek nawet, natomiast najczęstszą chorobą, która miała miejsce w zeszłym roku, to są oczywiście przeziębienia i tutaj jakieś katry, katary, słuchajcie, kaszle, czy też no jakieś delikatne biegunki, kichania, one się pojawiają najczęściej w hodowli, jest to całkowicie normalne, takie sytuacje mogą się zdarzyć, czasami nie trzymamy tego dobrostanu, chociaż nam się wydaje, że trzymamy w kurniku i potem takie są tego skutki. Natomiast no nie ma większego problemu, myślę, że każdy z Was raczej sobie poradzi, już będzie wiedział, co robić, jak sobie z tym problemem radzić. Także to jest problem, który najczęściej, słuchajcie, występuje w hodowli, no wiadomo, choroby, gdyby nie te choroby i wiedzielibyśmy, co robić z drobiem, nie byłoby nawet żadnych lekarstw praktycznie na kurki, na choroby drobiu, a mnóstwo różnych firm naprawdę zarabia, słuchajcie, kupę pieniędzy, żeby te kury leczyć, a nie ma sensu, mo, nie, można tego uniknąć po prostu, naprawdę, można tego uniknąć, ale wiadomo, że jest to ludziom nie na rękę. Ja wam mówię, co robić, żeby było dobrze, ja wam mówię, co robić, żeby naprawdę, słuchajcie, działać w odpowiedni sposób, żeby nam te kurki nie chorowały i żeby oszczędzić dużo pieniędzy, to raz, a dwa, dużo stresu. Więc yy, na dzisiaj tyle. Napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie, o czym byście chcieli kolejny odcinek. Ja na dzisiaj się z wami już żegnam. Jeszcze się przejdziemy do kurnika, zobaczymy, czy tam są jakieś kurki. I na dzisiaj to by było wszystko, moi drodzy. Jest tego trochę, widzicie, tutaj też zamknęliśmy, zaraz będziemy działać. Jakieś tam kurki sobie jeszcze chodzą. Więc na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.